A co gdyby rodzice zabronili dzieciom słodyczy? Co by się stało, gdyby przez tydzień musiały jeść zdrowo? Dałyby radę zmylić mamę i dostać słodycze zamiast warzyw? Zobacz w naszym nowym filmie, jakie haki mają Sue i Tom. Sue wzięła do niewoli cukinię. Czas na mało poważne przesłuchanie. Cukinia musi powiedzieć, dlaczego ma być uważana za lepszą od słodyczy. Cukinio, lepiej odpowiedz na pytanie Sue, w przeciwnym razie... Warzywo wpadło w poważne tarapaty. Nic ci już nie pomoże. Tato nie ma nic przeciwko rozpieszczaniu swoich dzieci. Ale on zaraz wyjdzie. Na pożegnanie daje dzieciom słodycze. Sue i Tom zostają z mamą. A ona jest antysłodyczowa. Mama ukryła słodycze, a nawet zastawiła pułapki. Podczas gdy Tom starał się nie uruchamiać alarmu, Sue znalazła lepsze rozwiązanie. Oto tajny sejf! Są naprawdę nieźli w łamaniu szyfrów. Mam! O nie! Wygląda na to, że mama jest o krok przed nimi. Sue i Tom zrobili dla swojej mamy rysunki. I dostali nagrodę. Co? Pomidory? Kiedy skończy się ta zdrowa dieta? Czas na plan B. Kradzież wszystkich cukierków, jakie są w domu. Dzieci zrobiły szczegółowy plan. Nic ich nie powstrzyma. Tom chce grać w kubki. Czy Sue zgadnie, gdzie jest cukierek? Ten. To nie jest szczęśliwy dzień Toma, ale Sue straciła szczęście. I cukierka. Dzieci jedzą owsiankę. Wygląda obrzydliwie. Czas się tego pozbyć. Gotowa do startu? Leć! Nikt nie zauważy.
O, to nie było najlepsze lądowanie. To dość niezręczna sytuacja. Znowu wtopa. Dzieci próbują zdobyć słodycze. Sue odwraca uwagę. A Stella próbuje zrobić sobie maseczkę. Ups, nie udało się. Tom i Sue zapłacą za to. Sue musi podlewać kwiaty, ale ma kilka smakołyków na deszczowy dzień. Ten kaktus wygląda jak prawdziwy. Na makaronika wyciśnij trochę kremu. Przełóż do doniczki z biszkoptem. Dodaj jeszcze kilka makaroników, żeby wyglądały jak kaktus. Użyj lukru, aby dobrze je przymocować. Pomaluj jadalną farbą punkty mocowania i udekoruj kwiatem z lukru. Czas zjeść coś zielonego. Czy Sue właśnie zjadła kaktusa? Ała! Stelli znowu się coś przywidziało. Tom musi wyprowadzić psa, ale ma inny plan. Weź gumę do żucia w rolce i przymocuj ją do stalowego karabinczyka. Zrób pętlę na rękę. Jadalna smycz gotowa. Było pyszne!
Huh.
Czekaj, gdzie poszedł pies? No cóż.
Hmm?
Gdzie jest Tom? Bardzo się starał ukryć przed mamą i zjeść.
Mhm.
Wymieszaj izomalt z wodą. Podgrzej, aż się zagotuje. Dodaj czarny barwnik spożywczy i wymieszaj. Przykryj obudowę telefonu folią aluminiową. Wlej miksturę do środka i zostaw, aż ostygnie. Słodki smartfon gotowy!
Mm. Mm.
Ups, Tom został przyłapany. Nikt nie zadziera ze Stellą. Tom musiał na tydzień zrezygnować ze swoich cukierków i gadżetów. Plan Toma się nie powiódł. Sue marzy o zostaniu malarką. Albo udaje. Te farby są takie smaczne. Uff, tym razem Sue dorwie Toma. Te farby są naprawdę jadalne? Stella znowu się pomyliła.
Połóż jadalny papier na rozłożonej książce. Użyj skanera, aby skopiować tekst na papier. Odetnij nadmiar, a następnie dodaj nowe strony do książki. Nie zjedz całej książki za jednym razem. Chwila! Oni są prawdziwymi molami książkowymi. Co to było? Stella chyba ma mamy. Co za dzień! Co ona knuje? Weź pustą tubkę z błyszczykiem i wymień pędzelek na jadalny sztyft. Użyj strzykawki do ciasta, aby napełnić tubkę dżemem. Gotowe! Stella postanowiła ją sprawdzić.
Hmm.
Sue tylko nakłada makijaż. Jadalny makijaż! Nauka jest o wiele przyjemniejsza, gdy masz ołówek z pianką.
Hmm?
Tom nie chce się podzielić.
Mm.
Szkoda. Tom nigdy więcej nie zgłodnieje podczas nauki. Zdejmij nasadkę z pióra i zamiast niej nałóż piankę. Bułka z masłem. Stella nie ma pojęcia o tajemnicy Toma. Ale Sue postanowiła go wydać. Następnym razem się podzieli.
Hmm?
Teraz Tom musi za karę wymienić żarówkę. Wow, wygląda jak prawdziwa kula dyskotekowa.
O.
Dlaczego żarówka tak świeci? Sue ukryła w niej żelki. O nie, jej skrytka jest teraz spalona.
Hmm.
Gdzie są słodycze?
Mm.
Przykleiły się do pleców mamy.
Huh?
Tom i Sue mają pomysł. Co powiesz na uściski?
Huh?
Dzieci dostały skittlesy, a mama sałatkę.
Hmm?
Mama znowu wygrała. Sue bardzo chce wyjść, ale najpierw będzie musiała zmyć naczynia.
Mm.
W porządku, ta gąbka jest pyszna. Posmaruj biszkopt miodem i udekoruj okruchami biszkoptów. Wygląda tak realistycznie. Dodaj zielony barwnik spożywczy do miodu. Żel do mycia naczyń gotowy. To szaleństwo.
A?
Dobrze, że tata wrócił. Stella oszaleje. Dzieci doprowadzają Stellę do szaleństwa. Pora na wakacje. A tata właśnie wrócił do domu z walizką pełną słodyczy. Tak, czas na słodycze. Teraz dzieci mogą dostać to, czego pragną.